Pewne dziedzictwo historyczne, które jest bez żadnych konfliktów w przeszłości, a można wskazać cały szereg elementów. Chciałem wyrazić ogromną satysfakcję, jeszcze raz serdecznie powitać ich królewskie mości w Polsce w czasie oficjalnej wizyty. Widzę w tym potwierdzenie takiej mocnej woli umacniania i tak dobrych relacji dwustronnych. Widzę w tym realną także szansę na szukanie nowych obszarów współpracy, między innymi tych wyznaczonych przez dzisiaj podpisane umowy polsko-norweskie. Chciałbym jednak publicznie raz jeszcze serdecznie podziękować Waszej Królewskiej Mości, a za pośrednictwem Króla Norwegii wszystkim Norwegom za pomoc udzielaną polskiej Solidarności w okresie dla nas trudnym, w okresie walki polskiej, polskiej walki o wolność, w okresie stanu wojennego. Chciałem również podkreślić dzisiejszą wspólnotę poglądów i działania polsko-norweskiego opartą o wspólne członkostwo w Sojuszu Północnoatlantyckim. Jestem przekonany, że, bo takie wrażenie odniosłem także po dzisiejszej rozmowie, że nasze kraje na zbliżającym się szczycie NATO w Chicago będą zajmowały bardzo bliskie stanowiska, zbliżone stanowiska w kwestiach istotnych dla sojuszu i dla bezpieczeństwa naszego regionu. Chcę również wyrazić nadzieję, że Planowana konferencja Partnerstwo Polsko-Norweskie, współorganizowana przez ambasadę norweską, przez Kancelarię Prezydenta, również będzie dobrym momentem dla wyznaczenia kierunków na przyszłość, jeśli chodzi o nasze relacje dwustronne. Chciałbym również wskazać na ewidentne osiągnięcia w budowie korzystnych relacji polsko-norweskich, przynajmniej w dwóch obszarach. Pierwszy to jest właśnie współpraca w obszarze bezpieczeństwa i obrony, wymierna współpraca wyrażająca się w kontraktach i perspektywie na współpracę technologiczną pomiędzy Polską a Norwegią. I drugi obszar, bardzo pozytywnie działający na wiele istotnych kwestii w Polsce, mam na myśli doświadczenie dobrego funkcjonowania mechanizmów finansowych związanych z tak zwanym norweskim funduszem. To są realne pieniądze wykorzystywane na ważne programy i projekty w Polsce, między innymi w obszarze kultury. Życząc Waszej Królewskiej Mości jak najciekawszego i jak najbardziej udanego pobytu w Polsce, cieszę się między innymi na możliwość pokazania także Krakowa i między innymi, yy, między innymi owoców, dobrych owoców yy, dobrego wykorzystania Funduszu Norweskiego na rzecz polskich zabytków.
Herr President, jeg vil begynne med å takke for den vennlige velkomst som vi har fått her i dag.
Panie prezydencie, przede wszystkim chciałam najpierw serdecznie podziękować za bardzo gorące przyjęcie, z jakim dzisiaj spotkaliśmy się. Stosunki polsko-norweskie, widziane również z norweskiej perspektywy, są znakomite i mam wrażenie, że coraz bardziej się zacieśniają.
Forholdet mellom Norge og Polen, også sett fra Norge, er utmerket, og de bilaterale forbindelsene blir stadig tettere.
Polska i Norwegia współpracują w strukturach NATO, ale również w ramach umowy Europejskiego Obszaru Gospodarczego.
Vi er allierte i NATO og partnere i Det europeiske økonomiske området, E O S. Gjennom E Ø S-midlene Norway Grants og E E A Grants samarbeider Norge på viktige samfunnsområder.
Dzięki funduszom E O G i z norweskiego mechanizmu finansowego Norwegia może wspomóc Polskę w wielu ważnych obszarach.
E Ø S-midlene finansierer store programmer fremfor innenfor miljø, energi, helse, forskning, sivilt samfunn og kultur, bare for å nevne noen.
Są to takie obszary jak ochrona środowiska naturalnego, sprawy energetyczne, ochrona zdrowia, społeczeństwo obywatelskie czy kultura, żeby wymienić tylko kilka dziedzin.
I morgen har jeg den glede å delta på åpningen av en polsk-norsk partnerskapskonferanse, som vil være en møteplass for aktører med felles interesser innenfor områder som forsvar, moderne arbeidsliv, kultur og miljøteknologi.
Jutro będę miał przyjemność otworzyć konferencję współpracy polsko-norweskiej, która będzie bardzo istotnym forum i miejscem spotkania do wymiany wspólnych poglądów dotyczących spraw obronności, wymiany kulturalnej, jak i życia zawodowego. Podczas tej wizyty towarzyszy mi Duża delegacja norweskiego życia gospodarczego, co wskazuje na żywe zainteresowanie, jakim Polska cieszy się wśród przedsiębiorców norweskich.
Den store norske Næringslivsdelegasjonen som besøker Polen i forbindelse med statsbesøket, viser interessen for nærmere samarbeid med Polen. Dronningen og jeg ser også frem til å besøke Krakow fredag med lansering av det nye polsk-norske forskningsprogrammet og det nye stipendprogrammet, begge finansiert over E Ø S-midler.
Królowa i ja bardzo się cieszymy, że będziemy mogli złożyć wizytę w Krakowie, gdzie zostanie zapoczątkowane dwa nowe programy, program badawczy oraz program stypendialny, które są finansowane właśnie ze środków E O G.
Der vil vi også se resultatene av to store kulturprosjekter, også finansiert av norske E Ø S-midler.
Będziemy również mieli możliwość obejrzeć dwa projekty, których renowacja była możliwa właśnie dzięki środkom z norweskiego mechanizmu finansowego.
Og dessuten ser vi jo veldig frem til å besøke Krakow, som overalt hvor vi leser blir presentert som en av de vakreste byer i verden.
A poza tym generalnie cieszymy się, że odwiedzimy Kraków, o którym słyszeliśmy, że jest to jedno z najpiękniejszych miast.